Dzień dobry, mam na imię Jakub i witam serdecznie wszystkich na moim kanale. Dzisiaj będzie kolejny krótki odcinek z cyklu Podwójne standardy alienatorów albo hipokryzja alienatorów, ale zanim przejdę do tego odcinka, to pozdrowić chciałem wszystkich, którzy jutro startować będą z Karpacza, żeby zdobyć Śnieżkę w ramach takiej ogólnopolskiej akcji Szczyty Alienacji Rodzicielskiej. W związku z tym ci, którzy nie słyszeli o tej akcji, zapraszam serdecznie do grupy facebookowej hashtag Szczyty Alienacji Rodzicielskiej i wtedy będziecie mogli dowiedzieć się szczegółów tej akcji. Generalnie grupa osób, rodziców i dziadków także i babci alienowanych chce zdobyć koronę, tam z tego co kojarzę 28 szczytów polskich gór w ramach takiej akcji uświadamiającej społeczeństwo, czym jest alienacja rodzicielska, jakie mogą być jej konsekwencje. No, generalnie chodzi o to, żeby zwiększyć świadomość wśród ludzi. Taką akcją, taką bardzo medialną w zeszłym roku była akcja, kiedy to ojciec jechał rowerem z Rzeszowa do Gdańska, bodajże przez Kraków, Łódź i Warszawę, ponieważ był ojcem alienowanym i jechał z Rzeszowa do Gdańska rowerem i na Facebooku opisywał całą swoją podróż. Akcja ta też była opisywana w ogólnopolskich mediach. W związku z tym zapraszam serdecznie, pozdrawiam wszystkich tych, którzy zdobędą jutro szczyt i sercem, kochani, jestem z wami. W związku z tym ci, którzy oglądają ten film i nie wiedzą o tej akcji, wejdźcie na stronę, dowiedzcie się o tej akcji, przeczytajcie trochę o tej akcji i jeżeli tylko można, rozsyłajcie informacje o tej akcji i w ogóle wszelkie materiały o alienacji rodzicielskiej, gdzie tylko można. Ja pod swoim filmem jak zwykle załączam trzy takie moim zdaniem kluczowe linki i odwiedźcie sobie te strony, odwiedźcie sobie te kanały na YouTubie i tak samo, jeżeli gdzieś można, rozsyłajcie je. Przechodzę do kolejnej hipokryzji alienatorów albo podwójnego, kolejnego podwójnego standardu alienatorów. I moim zdaniem tutaj takim dużym podwójnym standardem albo hipokryzją alienatorów jest przestrzeganie prawa. Jak się to ma do hipokryzji? No oczywiście ma się do hipokryzji tak, że w momencie, kiedy byliście w sądzie z alienatorem albo z alienatorką i godziliście się godziliście się na ustalenia, które mają pokazywać, w jaki sposób kto, które z was będzie spędzać czas z dzieckiem, gdzie będzie dziecko i tak dalej.
To wtedy jest w was taka wiara. Teraz pewnie myślicie, że to jest niczym nieuzasadniona wiara, ale może to jest wiara, nie wiem, w dobre intencje tej drugiej osoby, chociaż ja wiem, jak jest rozwód, to emocje grają i najczęściej wiara w dobre intencje drugiej strony, no to jest chyba ostatnia rzecz, w którą można wierzyć. W związku z tym prawdopodobnie twoja była żona traktuje cię jako wroga, albo twój były mąż traktuje cię jako wroga. No i pewnie to działa w drugą stronę, tak? I wtedy emocje grają, są bardzo duże. Alienatorzy zapominają, że jak gdyby ta walka toczy się na poziomie ty i alienator, albo ty i alienatorka i dzieci nie powinny być w to wciągane. Natomiast później no, dzieci są patologicznie wikłane w ten cały konflikt i zmuszane pośrednio albo bezpośrednio po to, żeby stanąć po stronie alienatora i żebyś ty był też całkiem, całkiem ich wrogiem, tak? No ale to nie jest temat tego filmu, ale wszyscy jak gdyby, przypuszczam, jeżeli oglądasz ten film, no to wszyscy przez to przechodzili, tak? Że dzieci z tych kochanych dzieci, z którymi spędzaliście czas, z którymi się bawiliście, z którymi się uczyliście, chodziliście na zajęcia różne i tak dalej, później traktują was jako wrogów. Zaznaczam, nie wincie dzieci, absolutnie bez względu na to, jakie uczucia was będą, jakie was będą, nie wincie dzieci. Chociaż ja wiem, że takie odrzucenie przez dzieci i takie traktowanie was jak wrogów jest bardzo bolesne, tak? I tam serce się kraje, czy kroi. Wracając do podwójnych standardów alienatorów. No jest to... Jesteście w sądzie, tak? I alienator czy alienatorka, obecna alienatorka, wtedy jeszcze wasza przez następne 15 minut, czy przez następny miesiąc do momentu uprawomocnienia się wyroku żona albo mąż. Jesteście w sądzie i zgadzacie się na jakieś ustalenia w sprawie dzieci, tak? Że dziecko będzie mieszkać z tym, a ty będziesz dziecko spędzać czas dziecka, nie wiem, w co drugi weekend, pół wakacji i tak dalej, od poniedziałku do środy, albo w środę odbierzesz z przedszkola i potem, nie wiem, zaprowadzasz czwartek, różne, tak? Więc te ustalenia są różne, ale te ustalenia są, tak? I te ustalenia są takie, że przed sądem, przed sędzią ty się na to zgadzasz i twój partner jeszcze wtedy, albo partnerka też się na to zgadza, tak? Oboje kiwacie głowami, że tak, zgadzam się, sędzia wydaje wyrok, ten wyrok się musi uprawomocnić i tak dalej.
No i co się dzieje potem, kiedy rozpoczyna się alienacja? Alienator albo alienatorka te własne ustalenia, te własne te ustalenia sądu, te ustalenia między wami, te ustalenia, na które zgodziła się albo zgodził się, to tak szczerze mówiąc ma głęboko gdzieś, tak? Ten wyrok sądu, to tak naprawdę teraz, ponieważ jesteś alienowany albo alienowana, ten wyrok sądu to możesz sobie wydrukować na drukarce i kiedyś były na wsiach takie szalety, tak z takim serduszkiem na górze, takie z drewna, czyli takie dla osób, które nie są w temacie. Toalet nie było w domach, tylko trzeba było wyjść do takiej drewnianej budki, trzeba było usiąść na drewnianym sedesie. No jak była zima, no to było zimno. I tam był właśnie taki gwóźdź. I na tym gwoździu najczęściej wisiał papier toaletowy, więc zamiast tego papieru toaletowego możecie sobie wydrukować ten wyrok sądu i na tym gwoździu właśnie powiesić, tak? Ponieważ alienator czy alienatorka, oni te postanowienia sądu, na które sami się zgodzili, oni po prostu mają gdzieś. Oni już osiągnęli swój cel. Rozwiedli się z wami, dostali alimenty, <coughs> przepraszam, otrzymali może jakiś podział majątku, nie wiem. I bardzo możliwe, że już są z nowym partnerem albo z nową partnerką i jak gdyby ich koncentrują się na tym nowym związku, koncentrują się na tym, żeby temu nowemu partnerowi się przypodobać, koncentrują się na tym, żeby ich uwielbienie do nowego partnera przerzucić także na dzieci, a nienawiść do ciebie także przerzucić na dzieci, tak? W związku z tym będą robić wszystko i ten wyrok sądu to jest tak, jak pisała jedna matka na takim forum, na takiej grupie na Facebooku gromadzących matki, tak? I tam był, nawet jedna matka opisywała tak, że ona w wyroku sądowym miała to, że były mąż spędza z dziećmi weekend, a jak się nie uda, to ona musi znaleźć, czy oni muszą znaleźć jakiś zastępczy termin, tak? No i ona nawet na tym poście pisała, że jak mąż nie przyjdzie i ona będzie musiała znaleźć następny termin, to cytat tutaj, może mnie cmoknąć, tak? Więc to jest tak, jak alienatorki traktują wyroki sądowe, tak? Możecie ich cmoknąć. I to jest szacunek i respekt do wyroków sądowych i do prawa w Polsce, tak? W związku z tym ci adwokaci wszyscy, ci radcy prawni, którzy doradzają alienatorkom, to oni nie doradzają, mimo że ma z nazwy radca prawny, tak? Czyli że on powinien radzić prawo, to oni radzą alienatorkom, jak to prawo omijać, tak? Więc alienatorki tutaj mają prawo głęboko gdzieś, mówią oficjalnie, że mogą cmoknąć, a jeżeli chcesz, no to wtedy wchodzisz w batalię sądową i tak naprawdę wszystko rozpoczyna się od nowa.
Natomiast hipokryzją tutaj i takim podwójnym standardem jest to, że najczęściej w tych wyrokach sądowych ustalone są alimenty. Tak? W związku z tym ty musisz te alimenty płacić. I co się dzieje? Spróbuj nie zapłacić. Tak? Nie zapłacisz alimentów 3 miesiące, co tam 3 miesiące, spóźnisz się jeden dzień i wtedy od razu jest wielkie larum, tak? Tutaj alienatorki podnoszą wrzask, straszą cię, gdzie są alimenty, miały być do trzeciego, miały być do piątego, miały być do dziesiątego, a nie ma, jest jeden dzień, jestem bez pieniędzy, ograbiasz nas, dzieciom zabierasz pieniądze i tak dalej, tak? No bo to oczywiście ubierane będzie w słowa, to się będzie łączyć z czymś innym, tak? To od razu sprzedawane będzie dzieciom, że tata nie chce dawać na was pieniędzy, tak? Miałem wam kupić to i to, no ale tata nie płaci, więc wam nie kupię, bo gdyby tata płacił, to ja bym wam kupiła, tak? Tutaj też jest taki podwójny standard, podpodwójny standard w tym podwójnym standardzie, bo to jest takie coś, że ja bym wam kupiła, jak tata nie zapłacił alimentów, więc ja wam nie kupię. Więc generalnie tata płaci, a ja kupuję, tak? Więc jeżeli tata płaci, to tak naprawdę tata kupuje, ty tylko idziesz i bierzesz, tak? Jeżeli chcesz kupić, no to kup, no to ty kup, tak? Natomiast alienatorzy mówią tutaj, tata nie przesłał pieniędzy, no to ci nie kupię, więc tak naprawdę kto kupuje? Ten, kto płaci, czy ten, kto idzie? No ale to jest kwestia słów, tak? Tutaj nie chcę, żebyśmy wchodzili w szczegóły takie. Chodzi mi tylko o to tutaj, że alienatorki w momencie, kiedy spóźnisz się z tymi alimentami, na które oboje zgodziliście się w tym wyroku, to jest po prostu wtedy wojna, obarczanie cię, oczernianie wśród dzieci, oczernianie wśród znajomych, że przestałeś i tak dalej, że przestałeś płacić, że się spóźniasz, a ona tutaj musi zapłacić rachunki, no i w ogóle przez te jedne twoje spóźnione alimenty, no to tutaj już jest wielka, wielka rozpacz i cały świat się wali. Absolutnie daleki jestem od tego, żeby nie płacić alimentów, no i oczywiście starać się płacić na czas, no tak jak się umówiliście, przynajmniej w tych dwóch stronach, jeżeli wy się umówiliście, no to przynajmniej ty bądź tym, który tych ustaleń przestrzega. To, co jest jeszcze hipokryzją wśród tych alienatorek, to jest to, że jak one alienują dzieci, tak, to one oczywiście muszą wymyślić różne wymówki do tej alienacji, tak? A to spotkania z kolegami, a to urodziny, a to wyjścia, a to nagle jakiś trening. Więc generalnie ty akurat, i to akurat w te twoje dni, to jest standardowo choroba, tak? No to teraz COVID. Alienatorki to jest też taki standard bardzo częsty, że w te dni, które ty masz ustalone między środą a czwartkiem, przypuśćmy, to akurat w środy no, ma korki z angielskiego albo z matematyki, albo z czegoś, bo ten profesor jest w ogóle, ten korepetytor jest super, ale on tylko może W te dni i w inne dni nie może. Więc tutaj są setki argumentów, dlaczego ty nie możesz widzieć się z dzieckiem. No i oczywiście musisz je zaakceptować. Ale spróbuj nie płacić alimentów i powiedzieć, przez COVID straciłem pracę. No byłem COVID, byłem chory miesiąc, tak? Byłem chory 2 miesiące i nie mogę płacić. Zwolnili mnie z pracy poprzez COVID i teraz szukam pracy, więc po prostu przez 2 miesiące nie będę płacił. Nie ma zmiłuj się. Nie ma zmiłuj się. To wtedy ten wyrok sądowy to jest po prostu święty. Szczególnie ta część alimentów, to jest święte. Nie wiem, weź kredyt, pożycz od innych i tak dalej. Powiedziałeś, że będziesz płacić do trzeciego, płać. A jak nie, to ja tutaj komornika mam, ja znam ojców, którzy płacą alimenty i też mają komornika, tak? To jest taki straszak, moim zdaniem, taki, albo gdzieś tam może ten adwokat, albo radca prawny, albo ktoś tam podpowiedział alienatorce, wiesz co, on może płacić, ale a za rok może nie płacić, a za 2 lata może nie płacić, a za 3 lata może nie płacić, więc w razie czego mu wrzuć tego komornika, bo jak tylko nie będziesz miała kasy 3 miesiące, to wtedy go weźmiesz, przyciśniesz go do ziemi i te pieniądze odzyskasz, tak? Więc tutaj działanie zgodne z prawem jest bardzo, bardzo skuteczne. Alienatorzy bardzo przestrzegają tego prawa. Twoje argumenty, że nie możesz płacić alimentów, bo życiowe i tak dalej, nie, bo kolega cię odwiedza i nie możesz pójść do banku albo przelewu zrobić, albo idziesz na siłownię i nie zrobisz przelewu. Nie, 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 nie. To takie argumenty śmieszne nie. Tutaj mogą być argumenty, że straciłeś pracę, że jesteś chory, że coś się dzieje. Alienatora albo alienatorki to nic nie będzie obchodzić, nic. Ma być kasa, bo się zgodziłeś, tak? Więc tych twoich ustaleń alienatorka będzie przestrzegać bardzo skrupulatnie. Swoje ustalenia, na które zresztą zgodziła się sama przy rozwodzie, przy wyroku, to będziesz mógł ją cmoknąć, tak? I to jest moim zdaniem też ogromna hipokryzja i podwójny standard alienatorów. Na tym kończę ten trochę dłuższy, krótki film. Pozdrawiam Was wszystkich. Jeszcze raz pozdrawiam wszystkich, którzy idą na Śnieżkę. Wrzućcie jakieś fotki. Jeżeli będzie może jakiś film, to też go wrzućcie na YouTube'a, to wrzucę link. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się i do następnego filmu. Na razie.